Ważnym elementem kompleksu pałacowego w Kamieńcu Ząbkowickim jest neoklasycystyczne mauzoleum Hohenzollernów powstałe pod koniec dziewiętnastego wieku. Zniszczony w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku budynek odzyskał część dawnego blasku dwa lata temu i od otwarcia stanowi niewielką placówkę muzealną wartą zobaczenia w drodze do Pałacu Marianny Orańskiej. Mauzoleum zbudowano na podobieństwo greckiej świątyni zwanej Prostylosem. Zbudowany z cegły na bazie prostokąta budynek jest pokryty czerwonym piaskowcem. Pojawienie się pod koniec drugiej wojny światowej na ziemiach Dolnego Śląska Armii Czerwonej doprowadziło do znacznego zdewastowania obiektu. Dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku odrestaurowano jego bryłę. Choć nie posiada bogatego wyposażenia jak poprzednio, to jest miejscem wartym odwiedzenia z uwagi na ciekawą historię. Dodatkowym atutem jest jego położenie. W tym miejscu rozpoczynają się trzy trasy turystyczne Parku Pałacowego: niebieski, żółty i zielony. Wszystkimi dotrzemy do Pałacu Marianny Orańskiej. Już przy wejściu możemy nacieszyć oczy monumentalną fasadą ozdobioną doryckimi kolumnami. Wysokie, bogato zdobione drzwi zapraszają do środka. Wnętrze budynku podzielone jest na dwa poziomy. Na górnym znajduje się mała ekspozycja. To przede wszystkim przedstawienie sylwetek spoczywających tutaj niegdyś Hohenzollernów, obrazy rodzinne oraz mała multimedialna konsola. Po drugiej stronie zobaczymy obrazy przedstawiające mauzoleum w czasach świetności oraz inne podobne grobowce na świecie. Większość krypt zajmuje symboliczny sarkofag, będący również tłem dla multimedialnej prezentacji, w której cyfrowy duch Albrechta Hohenzollerna opowiada o swojej rodzinie. Prezentacja trwa około dziesięć minut.
Po zwiedzeniu mauzoleum wybraliśmy się niebieskim szlakiem w stronę pałacu, od którego dzieliło nas niecałe dwa kilometry drogi. Park z bogatym drzewostanem zachwyca swoją jesienną szatą. Znajdziemy w nim prawie dziewięćdziesiąt pomników przyrody, wśród nich okazałe dęby, buki, lipy. W trakcie spaceru zatrzymaliśmy się przy ruinach domku myśliwskiego, niegdyś tętniącego życiem, pamiętającego niejedno polowanie. Ścieżka przykryta liśćmi w kolorach jesieni prezentuje się bajecznie. Po około trzydziestominutowym spacerze docieramy do pałacu od strony ogrodu. Wkrótce ze spowitego mgłą parku wyłoniły się wieże pałacu, a następnie wysoki na kilka metrów mur. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!